W zeszły weekend Góra Świętego Marcina na nowo tętniła życiem jak za dawnych lat. Chociaż średniowieczny zamek stoi w ruinie, to mimo wszystko pojawili się tam rycerze, łucznicy, księżniczki, szlachta, rzemieślnicy i wiele innych średniowiecznych postaci, a wszyscy zajęci swoimi sprawami.
Projekt jest adresowany zarówno do młodzieży, jak i do dorosłych mieszkańców. Jego zadaniem jest uczenie historii, historii miasta, historii tego miejsca, czyli Zamku Tarnowskich, uczenie poszanowania dla zabytków, pokazania w jakiś taki bardzo ciekawy, łatwy, przyswajalny dla młodych ludzi właśnie historii, historii takiej codziennej, zwykłej, nawet tego, jak kiedyś żyli rycerze. Same te namioty, same te sprzęty, które oni przywieźli ze sobą. Ten zamek i to otoczenie ożywa. I to jest fajny też sposób na promowanie miasta, sposób na spędzenie wolnego czasu.
Swój wolny czas można było m.in. wypełnić, chwytając za miecz i ucząc się sztuki walki, albo zmierzyć się z wybranym przeciwnikiem.
Przede wszystkim nie jest to prawdziwa broń, są to w miarę podobne repliki broni średniowiecznej, z tym, że nie są one ostre, są specjalnie zatępione. Zdecydowanie jest to sport ekstremalny, jednak przy zachowaniu wszelkich norm bezpieczeństwa, zasad fechtunku średniowiecznego i przy dobrym sprzęcie jest to w miarę bezpieczny sport.
To już czwarty tarnowski turniej o grzywnę Władyki z Marcińskiej Góry, który odbył się pod honorowym patronatem starosty powiatu tarnowskiego, prezydenta miasta Tarnowa i wicemarszałka województwa małopolskiego. W tutejszym turnieju łuczniczym wzięło udział ponad 70 łuczników i według nich jest to najlepsza impreza tego typu. I też konkurencji jest wiele.
Tutaj, co widzimy w tym momencie konkurencję, to jest strzelanie tradycyjnie do tarcz, gdzie strzelamy z odległości około 15 kroków, z punktacją tradycyjną taką, czyli środek jest najbardziej punktowany. Następna konkurencja będzie odwrotna punktacja, czyli te tarcze, te strzały, które będą na brzegach tarcz, będą mogły zdobyć największą ilość punktów. A wahadło, które się tam będzie poruszało za niedługo, jest trudniejszą konkurencją, gdyż no, łucznik musi celować z wyprzedzeniem, czyli to jest ruchomy cel i nie można mierzyć dokładnie w sam cel, tylko zawsze trzeba dawać wyprzedzenie przed cel. I w tych konkurencjach mają przewagę ci, którzy mają szybsze łuki.
Wszystkich, którzy czują się choć trochę rycerzami, zapraszamy na ruiny zamku już za rok. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.